Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight.
Cześć wszystkim, z tej strony Michał.
Cześć, Artur, witamy.
Witamy Was na kolejnym odcinku na kanale AMS Fishing Team. Dzisiaj będziemy starali się dobrać do tyłka szczupakom, co?
Dzisiaj tylko tak, szczupaki, szczupaki.
I szczupaki. Dzisiaj tylko szczupaki, zdecydowanie większe przynęty, 15+, 18+, chociaż ja pewnie nie omieszkam rzucić jakąś dwunastką czy dziesiątką, tak dla przykładu. Także co, nie przedłużamy, mamy super pogodę, jest wiecznie, jest fala, za chwilę słońce zajdzie, ma przyjść ponoć jakiś deszcz. Ja osobiście na ten deszcz liczę, Artur raczej nie lubi moknąć, ja na ten deszcz liczę i liczę, że w trakcie tego deszczu to szczupaki się odpalą. Czy uda się coś połowić?
Na pewno.
Myślę, że tak. Trzymajcie kciuki, no i miłego oglądania.
Do zobaczenia.
Jest, siedzi, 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 siedzi. Już jem, już spokojnie, spokojnie. O, ale ładny, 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 ładny. Przytrzymaj go, przytrzymaj go, przytrzymaj go, przytrzymaj go, przytrzymaj go. Ładny, ładny, ładny. Oczywiście jak zawsze. Kurde!
Kurde, hamulec.
Aj!
Ale duży był.
Ładny był, z 8 dych, ja go widziałem pod wodą, no.
Hamulec, cholera.
Artur, powiedz, co tu się przed chwilą stało?
Nieszczęście się stanęło się.
Ale ładny był, no.
No, trudno.
No muszę powiedzieć.
Trudno.
W ogóle wiecie, jak to fajnie wyglądało, bo sobie odpływamy tutaj odcinek i Artur mówi, rzucił się, rzucił się. Rzucił w to miejsce, gdzie się szczupak rzucił, no tak zresztą często bywa. I co, i w delikatnej pauzie?
Ale tak, ale on... Ja go chyba ściągnąłem do siebie w ogóle. Bo to wziął z 15 metrów od miejsca, w którym wyskoczył. I mówię, już zaczynam zwijać, bez sensu, to za daleko, już przynęta odjechała, nie? Zacząłem szybko zwijać, mówię, a, dam mu pauzę. Dałem pauzę, jak przyfanzolił to. No i nie wcięta ryba, nie wcięta, holowana, ale nie wcięta, no.
A ja go całego widziałem go, ponieważ mamy no już standardowo, tak do końca roku będzie, przejrzystość wody 2-2,5 metra, także szczupak był przepięknie widoczny. I potwierdzam, grube 80 z plusem na 200%. No nic, jest dopiero godzina 11 z hakiem.
Tak.
Mamy jeszcze naprawdę sporo czasu i jak tu takie grubasy są, no to lecimy po następnego. Już się nie będę teraz okoniem zajmował.
Kur.
<laughs> Lecimy po szczupaka.
Tego szczupaka dzisiaj nie będziemy szukać standardowo, tak jak zawsze, czyli gdzieś pod trzcinami, ale również szukamy go na środku. Mamy taką porę roku, jest już praktycznie grudzień, końcówka listopada. Co prawda dzisiaj jest dosyć ciepło, ale istnieje duża szansa, że ten szczupak już z tych płycizn, a szczególnie ten większy szczupak, już z tych płycizn zszedł sobie do rynny. Także dzisiaj taki dryf od brzegu do brzegu, od trzcin poprzez rynnę, poprzez drugie trzciny. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
No.
Jest kolejny? Dobra. Ciekawe, czy to nie ten sam.
Mniejszy. Może i ten sam. Mniejszy chyba. Już teraz hamulec lepiej skręcony. A, może i ten sam.
Nie, tamten był zdecydowanie większy.
Nie, mniejszy, nie? Większy, no. Czy ja wiem, Michale?
Zdecydowanie większy był ten. Większy był.
Tak?
Zdecydowanie był większy. To jest taka, wiesz, 65 polskie, nie?
No i zobacz na co.
To jest takie polskie 65.
Mówisz nic więcej?
Tak obstawiam, wiesz?
Ale zobacz. <laughs> Ja cię kręcę.
<laughs> Pokaż. Weź go trochę bardziej wyżej, bo tego niestety nie widać. Zobaczcie. Sam koniuszek <laughs> wargi, ale naprawdę, to milimetr, że tak powiem, brakowało, żeby dostawił zęby.
Tak. Jak potrzebne są do zbrojki, a ja dzisiaj bez do zbrojek.
Co mu tu mamy? Zobacz, 6,5.
64.
Nie?
6,4, tak jak mówiłeś.
6,4, 6,5, tak jak mówiłem.
Fajna rybka.
Także miarka, ale powiem wam tak. Na żarciu.
Tłuściutki. Nie, tamten był zdecydowanie większy.
Zdecydowanie większy.
Od Mr. Pajka nożyczki. Mega, ale to do drużynowskich rozmiarów będzie. Ale spokojny, fajny.
Tak.
O, widzisz?
Wie, na kogo trafił, więc wiesz.
Zaczęło się fajnie. Zaczęło się źle. <laughs>
To już jest źle od spinki, ale dosłownie minęło 5 minut.
No.
To samo miejsce, drugi szczupak, 65, tamten zdecydowanie większy. Wracaj grubasie do wody.
Leci. Poszedł.
Tam poszedł. <laughs> Ten film zostawił.
A, no i super, fajnie.
No patrz go! To samo miejsce, znowu to... <laughs>
Ale mniejszy.
Artur.
Maluch. No to zarybieniowy chyba, Michał.
Artur. A możesz coś mi zostawić?
O, a teraz zobacz, jak pięknie zażarty. Zobacz, co on tam ma w pychu.
O, ale mi koła walnął. Podebrać go ręką, czy ci go podebrać? Zostawisz mi coś, czy nie?
No, o, Bisswundery też masz. Czekaj.
Czy to będzie kolejna deklasacja?
Fajnie, fajnie.
Artur!
Fajnie.
Artur!
Ale ta przynęta jest pierwszy dzień na wodzie. Dopiero co przyjechała do mnie. Ale numer, ale numer.
Artur, dasz mi jedną?
To przynętę? Przynętę byś chciał?
No.
Bisswunderka?
No.
Proszę.
Tego, co łowisz. O, widzicie? Od razu mówisz, masz. Bez najmniejszego problemu. Dostałem od kolegi, zaraz go uzbroję. Tylko uzbroję go troszeczkę inaczej niż ty. W kotwicę. Dobra, zaraz wracam. Zobaczcie, co mam. To, co gadaliśmy przed chwilą z Arturem, po raz kolejny potwierdza się teoria taka, że ryby już są tak opatrzone przynętami, że naprawdę chcą coś nowego. Także jeżeli macie coś nietypowego w pudełkach, to nie zastanawiajcie się, tylko na wędkę i machajcie, ile wlezie.
Ale najlepsze jest to, że ja wiedziałem, że dzisiaj coś złowimy. Normalnie jechałem tutaj i wiedziałem, że będą szczupaki.
Łowimy.
Bo chciałem się pochwalić nową wędką. A jak tu się chwalić bez ryby, nie?
Zobaczcie! Może na to właśnie czekaliśmy, chociaż nie powiem, że przy tej lepszej pogodzie te dwie ryby wyszły, jedna spięta, od tamtego czasu nic się nie zadziało kompletnie. No nic, mamy około jeszcze 2 godzin łowienia. Więc ja osobiście mam nadzieję, że ta pogoda przyniesie nam jeszcze jakąś jedną, chociaż jedną rybę.
Energy. Ochrzczona. I to dobrze, co? Bo to w ciągu pół godziny praktycznie.
No w ciągu pół godziny ochrzciły się jakby nie było 3 rybami, dwoma na pokładzie, jedną zerwaną, nie? Także jak masz tam gdzieś folię, to wiesz,
Właśnie nie. Ta była w papierze. <laughs> Ta była w papierze. Fajna wędeczka, fajna. Będą. Będzie z niej ten radość.
będą z niej ludzie, tak? No na pewno mi się wydaje, że wiesz, na nadchodzącym drużnie, no bo wy jeszcze nie wiecie, ale za chwilę zaczynamy maraton na drużnie i gdzieś tam po tym filmie, następny film też będzie z drużna.
No i nie chcę krakać, ale mam nadzieję, że tych filmów około 10 spokojnie w tym roku powstanie jeszcze. Właśnie z tego zbiornika. A my dzisiaj co? Trafiliśmy no, chyba ostatnie 15 minut żerowania, albo na jedyne 15 minut żerowania szczupaka, ponieważ przedryfowaliśmy bardzo podobny odcinek do samego końca. Były jakieś kontakty, ja miałem jakieś dwa skubnięcia niby szczupaka, to również dobrze mógł być jakiś większy okoń. Ale w zasadzie od tamtej pory nie działo się nic. Zostało nam pół godziny, wróciliśmy na to samo miejsce, gdzie Artur złowił te dwa szczupaki. Może one tutaj po prostu stoją, a może się po prostu wyłączyły i czas do domu. Zobaczymy, co z tego będzie.
Ale numer był 180. Kurde, jaki to był numer, no. Bo ja rzuciłem w to miejsce, gdzie on się spławił. Przyciągnąłem z 10-15 metrów i mówię, kurde, no już chyba przeleciałem to miejsce. No zacząłem szybko zwijać. Zwijam, zwijam, ale coś mnie tknęło, mówię, zrobię pauzę. Nie? <laughs> Musiał go gonić Bisswundera, bo zrobiłem pauzę, on wtedy przyharatał. A ja już normalnie ściągałem przynętę do łódki. Mówię, kurde, no jeszcze raz powtórzę rzut. On albo odpłynął za rybką, którą gonił wcześniej, albo odprowadzał przynętę moją. Znaczy robiłem to szybko, energicznie, może to go zainteresowało. No i na pauzie przyharatał. Ale nie wcięty, nie wcięty, jeszcze mój błąd, bo przerzucałem multiplikator na nową wędkę i nie dokręciłem hamulca odpowiednio. I hamulec był za luźny i się spięła. Ładna ryba. Nie wiem, czy była długa, ale była obrzydliwie gruba, <laughs> bo ten brzuch tak się odbijał w tym słońcu. To słońce było?
Tak, było słońce.
Było słońce wtedy jeszcze.
Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, just you and me. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, let's live our dream.
Niestety koniec listopada to i te dni dużo, dużo krótsze. Ja bym trochę jeszcze popływał, no ale za pół godziny będzie ciemno, chociaż tego nie widać, ale za pół godziny będzie naprawdę bardzo ciemno, musimy...
Będzie noc, tak było?
Zaraz będzie ciemno. Zaraz będzie ciemno.
Tak. Będzie po prostu noc, my musimy jeszcze spłynąć, wyciągnąć łódkę, spakować się. Dosłownie jeszcze chwilę rzucamy z nadzieją. Zobaczcie, tam już zaczęło wychodzić słońce, zaczęło wychodzić, a zaraz będzie zachodzić. No, taka dziwna pora roku.
Dzień w ogóle.
Dziwny dzień, tak. Wieje, szaro, buro, ponuro, czyli Polska złota. Jesień, standardowo. Dwa szczupaki na łodzi, kilka brań. Myślę pozytywnie, no, pozytywnie, tak?
Pewnie, że tak. Coś się działo.
Dokładnie.
Na innych łódkach pojawiły się okonie 40, więc dzień należy uznać za udany.
Pamiętajcie, że każda ryba, nawet ta jedna czy najmniejsza, powinna nas cieszyć, tak? Szczególnie jeżeli mówię tutaj o rybach drapieżnych, które teraz jest ciężej. Już bez wywodów. Kończymy ten odcinek i widzimy się z wami w następnym odcinku już z Drużna. Trzymajcie się.
Oj.
Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, just you and me. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, let's live our dream. Summertime.